Niezwykle barwne prace malarskie można oglądać w Miejskiej i Gminnej Bibliotece Publicznej. Autorką wystawy jest mieszkanka Turowa, Natalia Juszczak, uczennica Szkoły Podstawowej imienia Komisji Edukacji Narodowej w Kurowie.
Myślę, że najpierw moja mama właśnie zauważyła, jak rysuję, no i zaproponowała właśnie tą wystawę.
Jakie obrazy tutaj możemy obejrzeć? Co jest takiego ciekawego?
No, najwięcej jest, myślę, że portretów, ale też krajobrazów trochę można zobaczyć i kilka zwierząt.
Od jak dawna rysujesz?
Myślę, że od przedszkola zaczęłam rysować.
Jaka to technika?
No, rysuję po prostu kredką, a najpierw je szkicuję. Te postacie i te krajobrazy są bardzo właśnie ładne i po prostu mnie zainspirowały do po prostu wzięcia kredki i narysowania ich.
A czym się charakteryzują?
Myślę, że mają taki nietypowy ubiór, nietypowe uczesanie i po prostu są takie fascynujące dla mnie. To są postacie z mangi. Chciałabym w przyszłości projektować różne domy, pokoje i różne ogrody też.
Bardzo dużo w domu tych pięknych, różnych obrazów było. Natalka z początku taka była trochę negatywnie nastawiona, nie chciała tak pokazywać za bardzo. No ale przyszła jedna sąsiadka z rodziny, ktoś przyszedł i byli zachwyceni po prostu niektórymi obrazkami. No i tak jakoś się stało, Natalka mówi, no dobrze mama, zrobimy tą wystawę.
Czy córka się gdzieś kształci plastycznie?
Nie, nigdy. Po prostu sama jakoś zaczęła sama rysować i tak sama z siebie po prostu. Jesteśmy zaskoczeni po prostu.
W wydarzeniu wzięli udział rodzice, znajomi Natalii oraz nauczyciele i uczniowie szkoły w Kurowie.
Każde dziecko ma w sobie jakiś talent. Natalia ujawniła nam się ze swoim akurat talentem tutaj plastycznym. Mamy dzieci śpiewające, mamy dzieci, które mają talenty matematyczne, więc tych talentów jest mnóstwo, ale powiem szczerze, że tych plastycznych jeszcze trochę w szkole mamy, także to nie tylko ten jeden nasz plastyczny talent.
Dziś wystawa Natalii. Obejrzała Pani już obrazy. Podejrzewam, że wcześniej już znała Pani te prace. Co Pani o nich sądzi? Co Panią zachwyca? Być może inspiruje, interesuje?
Powiem tak, jest to taki specyficzny sposób rysunku. Natalia taki ma swój charakter, wyraża siebie przez ten charakter. Natomiast zachwyca mnie ogólnie kolorystyka prac i taka pewna linia tych prac, bo widać, że ta ręka jest taka pewna. To nie jest tak, zdecydowanie. To nie są takie prace, które widać, że dziecko no sobie tak próbuje, rysuje, próbuje, tylko widać, że Jest to pewna ręka, pewna linia i te prace są już tak dopracowane, że myślę, że to już nic więcej by się nie dało zrobić z nimi.
Rozmowę z bohaterką spotkania i jej tatą przeprowadziła Iwona Podeszwa, dyrektorka Miejskiej Biblioteki.
Wspomniała pani redaktor, że w bibliotece właśnie prezentowane są wystawy młodych osób. Rzeczywiście promujemy te talenty artystyczne i to zarówno talenty literackie, jak i plastyczne, ale też fotograficzne. Tych wystaw było naprawdę sporo, długo by wymieniać, ale między innymi dwie wystawy Marceliny Petrowicz chociażby. Ostatnie spotkanie poetyckie, też młoda dziewczyna Julia Zaręba, uczennica drugiego liceum ogólnokształcącego, więc potwierdzam, że promujemy te talenty w różnych dziedzinach. Natomiast dzisiaj najważniejsza jest Natalia i jej przepiękne prace, które, nie ukrywam, od paru dni cieszą oko osób odwiedzających bibliotekę.
Otwarcie wystawy uświetnił występ Marii Sułkowskiej, uczennicy szkoły podstawowej w Kurowie.
Sing, sing, ma koleżków trzech. Takich spotkać na ulicy to jest pech. Zbyt nerwowi są, grzeszą, kiedy śpią, a ja nie wiem po co. Sing, sing, czasem prosi mnie, bym schowała to czy tamto gdzieś na dnie. Wezmę grosz czy dwa, on pretensje ma, a ja nie wiem o co. Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Gdy nie widzisz, czemu wołasz SOS, na mój widok SOS, SOS.
Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.